Siema, tutaj BOBER, to jest 22 odcinek serii Ark na tym kanale. Dzisiaj jestem sam i dzisiaj nagrywamy odcinek z przeprowadzki moich dinozaurów i wszystkiego najpotrzebniejszego do nowej bazy, którą dzisiaj zobaczycie. Dobra, no i przejdźmy i zaczynajmy. Dobra, na początku wezmę sobie tego parazaura. Wiadomo. Na razie nie biorę itemów, potem będę chodził po itemy. I takie inne. To pokażę wam nową tą bazę, gdzie się przeprowadzamy dzisiaj. W następnych odcinkach już będziemy tam budować bazę nową. I pokażę wam ją. Tak, jak pokażę tą bazę, do której się teraz przeprowadzamy, to potem zrobimy cięcie najprawdopodobniej. Już będziemy się widzieć, jak będą wszystkie dinozaury. A teraz lecimy. Dobra. Tapiziara. Pięknie. Dobra, lecimy sobie. Dobra. Ten. Jeszcze nawet niedaleko już zostało. Dobra, jeszcze dosyć daleko, ale... No. Bierzemy oczywiście ze sobą tylko tam takie potrzebne itemy. Zostawimy tu jakieś niepotrzebne itemy. Takie, które nam się aż tak nie przydadzą, żebyśmy nie brali wszystkiego, bo to nie ma sensu. Bo i tą bazę zostawimy sobie, to będzie nasza taka baza. Jakbyśmy potrzebowali coś tam z niej na chwilę, czy coś. Dobra. Pięknie. Lecimy. Oła. La, la, la. Dobra. Pięknie. Już zaraz będziemy, dosłownie. Nie, więc fajnie. O kurde, Alfa Carno i Reksik. Będzie trzeba tego Alfa Carno zabić. To się zabije. Na pewno się go niedługo zabije pewnie.
No i praktycznie jesteśmy już na miejscu. Tak, przenosimy się do oazy. Pięknie. Widzę, że w oazie jest bezpiecznie na razie. Oprócz tych dilofozaurów. Dobra, to trzeba teraz już wysadzić. Jeden. Dobra, to zrobimy już cięcie i się widzimy, jak przeniosę już tu wszystkie dinozaury. Dobra, jesteśmy już po przerwie. Wszystkie dinozaury przeprowadziliśmy do bazy i wszystkie itemy. Udało się, dobra. To teraz trzeba ogarnąć, wiadomo, jakieś wszystko szafy, żeby to sprzedać, bo na razie to wszystko w reksie. I czemu ja zbieram słomę, jak ja słomę mam chyba 1000. Już w kolejnych odcinkach będziemy budować tutaj bazę. Jakąś obronę dookoła. Ochronę. Mogę zrobić jedną szafę. Drugą szafę. Ma. Zapomniałem, że trzeba jeszcze zrobić taką jedną rzecz. Czyli jeszcze jeden fundament. W sumie zróbmy 3 fundamenty. To będzie na razie nasz taki początkowe coś na itemy. Mamy lodówkę, to wbiłem to, możemy sobie wsadzić teraz tyk. Teraz będzie nam działała lodówka. Teraz sobie polecimy po jakieś itemy już posegregowane. Mamy dwie szafy, to odłóżmy na razie. Tak. Na razie to. To na razie przytrzymamy. To odłóżmy do jednej szafy. Do drugiej szafy na razie odłóżmy tak.
Do trzeciej to. Czyli zrobić trzeba jeszcze jedną szafę. To na razie tak będzie tylko. Na razie. Mówię, w następnym odcinku już inaczej to będzie. Będziemy mieć najprawdopodobniej już dom. To do pierwszej szafy. No i trzeba wstawić takie coś. Do drugiej szafy na razie trzeba coś takiego wstawić. Dobra. Czyli trzeba zrobić co? Trzeba zrobić jeszcze jedną szafę. Jeszcze jedną szafę. Trzeba zrobić to. Dobra, jeszcze to trzeba zrobić. Pięknie. No na razie tak będzie byle jak posegregowane, to jak będziemy mieć już bazę, to będziemy mieć wszystko posegregowane. Byle jak też poukładane. Dobra, trzeba iść teraz jeszcze po resztę itemów. Itemów. Czyli to mogę już sobie wziąć, te schematy. To też mogę już sobie wziąć. Pójdziemy jeszcze tutaj, bo tu były jakieś te schematy. O, i tutaj są duże itemy. To weźmy tylko to. Dobra, to jeszcze weźmy, to się może zmieścić. A to zostawmy na razie. Pięknie, pięknie.
Pięknie. Tutaj Sandy. To się już tu mi nie mieści. Dobra, to odłóżmy tu. Dobra. Dobra, już wszystko poukładane mamy na razie, tak. Byle jak, ale no. A więc dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subika. Napiszcie komentarz jakiś fajny. No i wbijcie na Discorda, link w opisie. Dobra, i to by było na tyle. Siema.